Mówi się o tym, że bespoke to jest something has been spoken by tailors on your measure. Kupując wełny, ważne jest dla mnie to, żeby były to wełny, które mają bardzo do-, dobrą metkę. Z tej tkaniny miałem przyjemność uszyć pewnemu saksofoniście ze Szczecina marynarkę. To jest płaszcz, który uszyłem dla siebie. Chciałem, by był on dosyć ciepły, przez co jest gruby, przez co jest też trochę ciężki. Ale to jest właśnie też cecha ubrań szytych na miarę, szytych bespoke. Tutaj właśnie sama ta filozofia szyć, szycia bespoke polega na tym, że szyje się wszystko nitką, bez grama kleju.
Tu, tu wybrane jest? Nie, nie.
Nie, to będzie wszywane tutaj o centymetr niżej, nie?
Czy zdolny? Zdolny. Przychodzi na konsultację, bo tak to sam się tam grzebie. Ale rysunki ładnie robi. Są koneserzy, którzy znają się. To będzie koneser.